Jo, siemanko w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj jesteśmy sami, ale tak, dzisiaj będziemy sobie testować nową aktualizację w Stumble Guys. Dawno nie było w ogóle Stumble Guys, więc myślę, że wam się ten odcinek e, spodoba. No ale by byłoby pięknie już. No, zawsze tak jest. Ale tak. Pierwsze co robię, cięcie, bo muszę kupić cały kar. I widzę tak. Nie wiem, o co tutaj chodzi, jakieś tu są te. Popatrzcie. A to jest za zero. Odbieram to za zero. I czego ja tutaj zapłaciłem? Zabrało mi normalnie gemy i dalej nie mam tego. Co jest? Widzowie. Co to się odwaliło właśnie? Co to się odwaliło właśnie? Mam pytanie, co tu się odwaliło? Czy to mnie znowu kolejny raz mnie oszukała ta gra? Naprawdę? Naprawdę, jeśli to jest tego nie będzie mi tylko to... No... Tak, to jest oszukana gra, widzę. Nie grajcie w Stumble Guysa. Po prostu to oszukują na każdym ciebie kroku. Normalnie gdzie się ruszyć, to się oszukali. Popatrz. Normalnie, jakby tam był, był e, zwykły, to by mi to przeskoczyło na tego zwykłego. A jak jest mityczny, to nie. Tam mi nie przeskoczy. Druga rzecz, kupiłem cały Game Pass. Wydałem tyle tego i dalej nie. Bo trzeba jakieś punkciki mieć, które ma nie wiadomo jak się zdobywa. Popatrzcie, czekajcie, można... Aha. trzysta gemów. No popatrzcie, jeszcze Jessie. No dobra, dajmy to jest sto pięćdziesiąt. Okej, no tyle razy. Ja mam pięćdziesiąt gemów, co jest? Ja nie chcę z- zwykłego tego. Siatki, czy mi się podoba? No nie. trzydzieści gemów, pyk. O, to jest spoko, to jest spoko. I tu możemy kupić. Mamy tylko trzydzieści. Więc tu nic nie kupimy, tu będziemy mieć sto. Albo chcę mega tą emotkę, albo to. Tylko że potrzebuję troszkę jeszcze tego. Mam dwieście piętnaście. Wezmę za sto dwadzieścia teraz. sto dwadzieścia.
No i co? Dlaczego mi się tu nie chce kupić za sto dwadzieścia? Aha, muszę kupić więcej. No dobra, dwieście dziesięć nie. sto dwadzieścia nie, bo nie działa. dwieście dziesięć nie, sto dwadzieścia nie. O, sto pięćdziesiąt. No dobra, może kupić sobie. Za tyle. No i co jest? Czego to nie działa? Czy muszę... Aha. Może muszę mieć zero, tylko nie wiem jak mieć. No zobacz, kup przepustkę. sto pięćdziesiąt nie, nie działa. Więc widzę, oszukano, nie kupujcie tego karnetu. Nie opłaca wam się po prostu. Mega on jest spoko, że tu ma tyle nagród, ale wszystko tu nie działa. To sobie kupię. No i to jest jakoś zadziałało. Co jest grane? I mi dało więcej? Nie, nie. To tutaj jest jakaś szmotka. No i to sobie też kupimy, bo to jest fajne. Tego już nie chcę. Tutaj mi się to... Znowu, tutaj mi trochę brakuje. trzydzieści, kupujemy. dwunasty poziom, sto trzydzieści. No to wolę, chłopie, ma kupić to i mieć więcej gemów. I teraz za to więcej gemów, to jest sześćdziesiąt pięć. Chcę kupić jeszcze raz za trzydzieści. To idzie do trzynastki, której i tak nie mam, nieważne. Ja, kupić sobie też te żetony. Teraz. I enjoy chyba już. Enjoy? No troszkę enjoy. Trochę enjoy. Trochę enjoy. Okej. Dobra, jeszcze raz muszę to jednak. Być może będzie coś fajnego, co mi odda. Widzowie, no ale tak to jest oszukane, więc wierzę, hej, no epic przynajmniej. No i teraz normalnie nie mogę. To muszę przepustkę kupić, a nie mam za co. Widzowie, nie kupujcie, to jest oszukane, nic mi z tego nie dało, oprócz tego, że mam pięć gemów. Po prostu przez tą głupią aktualizację Pieniądze mi wzięło, tylko mogłem to wydać na przykład te dwadzieścia ile, dwadzieścia dwa złote wydać sobie na kredyty w Brawl Stars. No właśnie, a nie jakieś. To tam przynajmniej są uczciwe. Znaczy ta gra też była uczciwa. Ale też się tak tego, to tak się... To jest po prostu nie polecam. Co to jest w ogóle? Właśnie. Są te... Tego, ale... To jest tak oszukany ten Stumble. A chyba, że na beczu. Na beczu możecie, no to są te. No ale dobra. Może tu będą te. Nie ma ich? Są, ale te gwiazdki, co mi dadzą te gwiazdki? Jakieś tysiąc... Czekaj, tysiąc ich trzeba. Trzeba tych gwiazdek. Więc gramy. Stary skinem cholerka, bo mi nie dał. O normalnie widzowie. Najgorszy Stumble Pass na świecie. Naj, naj, w życiu w ogóle. Więc wiecie po prostu. Ale muzyczka, ale co tu jest? Co to jest za jakaś moc? Moc, która nam się w ogóle nic nie daje. No i popatrz, to jest oszukane! Jak oni przeszli? Niby jak to przeszli? No i pa! Pa! To mnie spycha specjalnie! To mnie spycha specjalnie. To nie oddaje w ogóle. Widzisz, ja się zatrzymałem, jednak mnie tak, i tak, i tak mnie wypchało. Dobra, przeszłem, widzowie. Przeszłem. A tu o co chodzi z tym?
Tu są jakieś kozy. O co chodzi z tymi kozami? Nie wiem, a to też nie wiedziałam, o co chodzi. No nieważne, nie wiem, o co tu chodzi kompletnie. W tej mapce. Aha. Czyli to trzeba na tu. Tu trzeba to przeskakiwać. Tu jest uczciwe trochę. Co ja? Tak, ja tu się cofnąłem. Ej, co jest to? Ta mapa jest tak oszukana. A, tu się jest, nie da się złapać. Okej, nieważne. Myślałem, że tutaj się po prostu... Jeśli znowu będzie ta sama mapa, to ja nie wiem, o co chodzi. Nie, dobra, jest lawa land. Lawa, lawa, lawa land. Pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. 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 Pyk, pyk. O, jest, widzowie. Po prostu, widzowie, tak nie opłaca się to kupować. Naprawdę, nie opłaca się. Mega to się nie opłaca kupować. Po prostu Stumble Guys. Kiedyś był normalnie Game Pass Mat. Pamiętacie z tego filmu miesiąc temu, niedawno jeszcze. Kiedyś nie było misji, kiedyś nie było niczego, kiedyś nie było tych e, dolosowań czy coś to jest. Nie było tyle tych map, nie było Hot Wheelsów.
A teraz jest wszystko. To jest już wszystko. Ta Stumble, ten Stumble Guys przez to coraz głup, bardziej czy głupie e, aktualizacje tracą po prostu graczy przez to. Normalnie coraz gorzej gra się w tego Stumble Guysa. I widzowie, jeśli kolejny, wpadnę do Stumble Guysa, jeśli kolejny karnet będzie wyglądał tak samo jak teraz, to ja po prostu e, tego, to ja po prostu go już nie kupuję. Bo po co mam kupować coś oszukanego? Nie dam się wam złapać. Osiołki. Czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni. Ej, co jest? Dzwonił ktoś do mnie, miałem prawo chyba. No i czego napieprza do mnie jakiś obcy numer? Aha, ja tu ma nie przeskoczę, no fajnie. Dobra. Nie wiem, o co tu chodzi. Jak zawsze. Nie wiem też, gdzie oni są. Ja chyba to zaraz mogę przejść. No, jesteśmy już przy końcówce, tylko tutaj mamy już inną tą moc jakby. No, ale dobra. Pyk. Czego oni nie przechodzą? To mnie znowu cofnęło. To jest do jakiegoś jeszcze innego. Tam jakaś typiarka jest. Albo wszyscy są przede mną i ja jestem ostatni, dlatego. Tak mi się wydaje. Co, cofnęliśmy się? Ej, cofnęliśmy się! Ale to już drugi raz się cofamy. Więc może trzeba tak cofnąć, żeby wygrać. No dobra, idziemy. No co to było? Co to było? Co to miało być? Nie, no ta gra jest już oszukana, ta gra już nie ma sensu. Mówię wam to, nie ma to sensu. Ja mam w ogóle tych gwiazdek i tak to mi nic nie daje. No wystarczy, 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 spokojnie.
No po ile mam tych gwiazdek, cholera. No i też się... No i co mi z tych gwiazdek, że mam czternaście milionów chyba. No nie, nie mam. piętnaście tysięcy mam. No, w tym Game Passie coś mam. Zablokowania? A nic nie mam. Mhm. Nic nie mam. A nie, jest sto sześćdziesiąt, przepraszam. Przepraszam, przepraszam, sto sześćdziesiąt. Czy mi się aż sto dwadzieścia wydawać, żeby tu przyjść i kupić gemy? Hmm? Nie będzie mnie stać na to. No, możemy szukać kolejny raz. Oszukał mnie? Nie, osz nie, oszukał mnie jednak. Oszukał mnie jednak. Ja widzę też oszukana przepustka, nic mi to nie dało. Nie kupujcie, nie polecam. To tyle z tego filmu. Trzymajcie się. No i pa.